Witam. Dziś pokażę Państwu, jak ściągnąć klips zabezpieczający z ubrań, jeśli przyniesiemy do domu. Klips jest oczywiście zapięty, żaden czujnik w sklepie go nie wykrył, więc teraz pokażę Państwu, jak to ściągnąć. Najprostszy sposób: magnes neodymowy, bardzo silny, mój jest trochę już tutaj poobdzierany, ale na pewno da radę. Przykładamy od strony plastikowej, łapiemy za główkę i spinka wychodzi. To tyle. Pokażę jeszcze raz typowo bez bluzki. Wkładamy spinkę. Spinka nie chce w żaden sposób wyjść. Ciągniemy, ciągniemy. Nie chce się otworzyć, więc dokładamy do magnesu i podnosimy delikatnie. Proste.